Także zaraz nasz event zaczniemy. Dobrze, także zaraz zaczynamy event, także przedstawię zasady panujące na evencie. Zasady panujące na evencie są takie. Ja jako osoba, która będzie śledziła cały event, będzie korzystała z GM3, będzie nadzorowała osobę, która będzie wykonywała zabójcę, dokonywała oczywiście rolę zabójcy. Zabójcy będzie przyznany zwykły, symboliczny Blaze Rod. Wystarczy, że dotknie osobę, bo tam najprawdopodobniej PvP nie jest włączone. Wystarczy, że dotknie zwykłą osobę i wtedy będzie zaliczone to jako zabójstwo. Oczywiście wszystkie wasze ekwipunki i tak dalej będą wyczyszczone. Żadnych ender pereł nie używamy, żadnych potek, nic z tych rzeczy. Wszystkie efekty, wszystkie ekwipunki będą poczyszczone. Także jest jeszcze czas, żeby wszystko schować na spawnie, na wyspie swojej. Także zachęcam do schowania, ponieważ ekwipunki będą czyszczone. Kolejną rzeczą, kolejną zasadą jest to, że możecie się poruszać. Także jest pełna dowolność. Jeżeli chodzi o mordercę, morderca ma 3 minuty na znalezienie. Będą oczywiście trzy rundy, albo dwie, zobaczymy jak z czasem. I zależy, kto wygra. Jeżeli zabójca zabije wszystkich, to zabójca wygrywa główną nagrodę, czyli 100 tysięcy coinów, a jeżeli osoba, która przegra, czyli, znaczy generalnie jeżeli zabójca przegra, a osoby, które wygrały, czyli pozostały przy życiu, to między nimi jest rozdzielana suma, czyli na przykład 3 osoby zostaną zabite, dwie osoby jeszcze będą dalej żyły, ale czas zabójcy minie, no to każdy dostanie po 50 tysięcy. Takie są zasady tej rozgrywki. Także zaraz będzie zapisana lista, kto pierw jest zabójcą, będzie losowanie, ale pierw będzie czyszczenie efektów. Wszystkie osoby, które chcą brać oczywiście udział w evencie, Warp Event i niech staną tutaj na górze na strychu, żebyśmy mogli was zapisać na koło fortuny. Także to chyba wszyscy. To ja zapisuję na koło fortuny. Kto tam jeszcze jest? M4 i Igor. Dobra.
Oczywiście, jeżeli ktoś nie ufa w wiarygodność naszego losowania, na naszej transmisji wszystko jest na bieżąco streamowane, również pokazywane. Także zachęcam do śledzenia transmisji na żywo. Także losujemy, kto jest pierwszym mordercą. Pierwszym mordercą pozostaje M4 Skal. Także M4 ma czas. O, muszę niestety czat włączyć. Także na czas rozgrywki zostaniesz przeteleportowany na górę tutaj. I na razie nie wracaj na dół. A wy macie 30 sekund na schowanie się. Także zegar leci. Zostało wam jeszcze 20 sekund. Ustawienie. Jeżeli nie chcecie, żeby wasze niki były oczywiście widoczne, to musicie korzystać z Shifta. Musicie przytrzymywać Shift, wtedy wasze niki będą niewidoczne. W innym przypadku wasze niki będą widoczne. Jeżeli przytrzymujecie Shift, czyli kucacie, to wtedy wasze niki są niewidoczne. Także zostaje wam jeszcze 10 sekund. Dobra, także zaczynamy. M4, możesz przez którąś z dziur tutaj zapraszam. Masz oczywiście 3 minuty na znalezienie tutaj. Albo zmniejszyłem do 2 minut. 2 minuty. Nie korzystamy z latania, to warto wspomnieć. Kizo, niestety odpadasz. Zostało ci jeszcze minutka niedługo.
Także M4 zostało ci jeszcze... Zostało ci jeszcze... Zaraz będzie 40 sekund. Rafix niestety odpada. No i ostatnie 29 sekund na znalezienie Igora. Zobaczymy, czy ci się uda. Ostatnie 14 sekund, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jak coś tutaj nikogo nie ma w środku, bo nie da się otwierać. A, tutaj był. No niestety, panie Igor. Niestety. M4 oczywiście zdążył w czasie, pokazywał tam wcześniej. Tylko myślałem, że pokazuje na szafę. Także wszystkich jeszcze raz zapraszamy na górę. I zorganizujemy jeszcze oczywiście jedną rundę. Także wszyscy zapraszamy na miejsce startowe. I losujemy, kto tym razem będzie tym mordercą. Oczywiście losowanie znowu wykonujemy na streamie zgodnie z zasadami. Także losujemy. Igor. Także, <clears throat> panie Igor, ja zapraszam pana na górę. O, dobra, dzięki. A wy, panowie, macie 30 sekund na schowanie się. Pamiętajcie o korzystaniu z shifta. A ze względu tego, że to dość szybko mija, czas w poszukiwaniu zmniejszamy do minuty 30, także no, zobaczymy. Dobrze, także jeszcze 5 sekund na schowanie się. 3, 2, 1, zaczynamy. Także wchodzisz i zaczynasz. Także minuta 30, nowy czas. Oj. Kto tutaj odpadł? Dog Day niestety.
O, ciężko, ciężko chyba. No, panie Dogday, zostało panu 30 sekund. Znaczy, panie Igorek. Panie Igorek. Nie panie Dogday byli. Panie Igorek, ostatnie 20 sekund. 15, 14, 13, 12, oj, M4, 11, 10, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. W ostatnim momencie. Dosłownie w ostatnim momencie było 29 i dosłownie w ostatnim momencie. Także wszyscy znalezieni. A nie! Rafix nie został znaleziony? Z tego, co mi się zdaje. Rafix, napisz na czacie. Ty nie zostałeś znaleziony, tak? Wygrałem, tak. Dobrze, także zapraszamy dzisiejszych zwycięzców naszego eventu, czyli Rafixa i M4 Skala tutaj na ten. Gratulujemy wam zwycięstwa i widzimy się w następnych eventach. Także super panowie, dzięki i widzimy się w następnych eventach. I dziękuję wszystkim za oglądanie transmisji z dzisiejszego eventu. Następny event już w najbliższym tygodniu.